Cześć wszystkim, ja jestem Ola, witam Was bardzo serdecznie na kanale Uwaga Gotuję. Dzisiaj wracam do Was z kolejnym filmikiem z serii Testujemy książkę kucharską Nowe Rozkoszne. Książka Michała Korkosza, czyli człowieka roku kulinariów, uznanego przez właśnie Gazetę Wyborczą. Już jeden przepis testowałam, wypadł dosyć średnio, było to Croque Madame. Jeśli nie oglądaliście tego odcinka, to podlinkuję go gdzieś tutaj, bądź będzie link w opisie pod filmem. Dzisiaj przychodzę z nową energią, z nową próbą i tym razem będzie to nie śniadaniowe danie, ale obiadowe, sztandarowe danie tej książki, które było reklamowane na wszelakich social mediach wielokrotnie. Makaron z karmelizowaną czerwoną cebulą, suszonymi pomidorami i wędzonym twarogiem. Brzmi bardzo prosto, ale również intrygująco, dlatego postanowiłam, że muszę to sprawdzić. Czuję, że to są moje smaki i bardzo mi zależy, żeby jakiś przepis ocenić wyżej niż 5,5 na 10, także mam nadzieję, że będzie to dzisiaj. Zabieramy się do pracy. Moglibyśmy przejść od razu do gotowania, ale nie. Pan Rozkoszny przy każdym przepisie dodaje kilka zdań takich wprowadzających, żebyśmy się mogli wczuć nastrój tego dania, dlatego muszę również Was wprowadzić w aurę i atmosferę, jakie to danie będzie. Jeśli nigdy nie jedliście makaronu z karmelizowaną cebulą, czas to zmienić. Najbardziej smakuje mi wersja z przesmażonym koncentratem pomidorowym, suszonymi na słońcu pomidorami i chlustem sosu sojowego. Jest to rzecz tak ekscytująca, jak pocałunek na pierwszej randce. Żeby nadać jeszcze więcej smaku, podaję makaron z natką pietruszki roztartą w soku cytrynowym i wędzonym twarogiem. Ale niech dodatki podyktuje Wam Wasza inwencja twórcza. Po przeczytaniu tego, bardzo ładne, mam taką refleksję tylko, że to danie jest tak proste, składa się z zaledwie kilku składników i wydaje mi się, że tworzą one właśnie taką stuprocentową całość. I powiedzenie, że niech dodatki podyktuje Wam Wasza inwencja twórcza, jest takie dosyć ryzykowne, bo przy tak prostym daniu dodanie czegokolwiek może to popsuć, a jakby ktoś to tak dosłownie zrozumiał i to wszystko polał keczupem, no przecież bez sensu, bez sensu. No ale miejmy nadzieję, że nikt tak nie zrobi. Ja na pewno tak nie zrobię, będę się dokładnie trzymała gramatury. Zabieramy się już teraz do pracy. Tak prezentuje się przepis, jest rozpisany w 5 krótkich krokach. Danie jest na 4 porcje i przejdźmy do tego, jakich potrzebujemy składników.
Pół szklanki, czyli 60 ml oliwy, 3 średnie czerwone cebule w cienkich plasterkach, 4 ząbki czosnku w cienkich plasterkach, pół łyżeczki drobnej soli morskiej, pół łyżeczki płatków chili, 3 łyżki koncentratu pomidorowego, 1/3 szklanki 50 g suszonych pomidorów w oleju posiekanych, 2 łyżki sosu sojowego, 400 g spaghetti, pół szklanki, czyli 30 g natki pietruszki, sok z połowy cytryny i 60 g wędzonego twarogu. Ja zrobiłam jakieś 6000 kroków rano po okolicznych sklepach, żeby go znaleźć. Finalnie kupiłam go w Lidlu i powiem Wam, że w żadnej Biedronce w okolicy nie było, ani w żadnej Żabce i tego typu Carrefourach, tylko Lidl, jeśli będziecie szukać. Krok pierwszy. Na dużej patelni rozgrzej oliwę na średnim ogniu, dodaj cebulę, czosnek i sól, smaż około 15 minut, często mieszając, aż się przysmażą na rumiano. Dodaj płatki chili, koncentrat pomidorowy i suszone pomidory, smaż 3 minuty, często mieszając, aż koncentrat pociemnieje. Wmieszaj sos sojowy. Wychodzi na to, że mam wlać całą oliwę ze szklanki. Dodaję cebulkę, czosnek. Dodam już sól i chili razem, bo co za różnica, czy teraz chili, czy za parę minut, a mam już w jednym pojemniku. Mam tak smażyć około 15 minut. No dobrze. Cebulka się karmelizuje, ale mam pytanie, bo ja zawsze uważałam, że karmelizacja, karmelizowanie polega na tym, że dodaje się do czegoś cukier i pod wpływem temperatury to się karmelizuje. Natomiast tutaj, jak mamy smażoną cebulę na oliwie, to ja bym to nazwała albo zeszkleniem, albo duszeniem. Więc nie wiem, wydaje mi się, że to nie jest karmelizacja, a w tytule jest makaron z karmelizowaną czerwoną cebulą. Więc jeżeli ktoś wie, to byłabym wdzięczna za informację, bo w sumie ciekawi mnie to. I to, co skusiło mnie do tego przepisu właśnie, to ta karmelizowana słodka cebulka. A wychodzi na to, że ona nie będzie raczej słodka. Jak to jest? 15 minut już minęło, więc teraz zgodnie z instrukcją mam dodać koncentrat i suszone pomidory. Koncentrat, suszone pomidory i mieszam.
Smażymy 3 minuty, aż koncentrat pociemnieje. No dobra. 3 minuty minęło. Czy ten koncentrat pociemniał? No nie wiem, może troszkę. Nie wiem. Teraz czas na 2 łyżki sosu sojowego. Raz, dwa. Wmieszać sos sojowy. Wychodzi na to, że serce tego dania, czyli ten sos, tak to rozumiem, mamy z głowy i kierujemy się dalej w przygotowaniach. Miałam tylko wmieszać i już nie ma, żeby dalej gotować. Więc wyłączam. Krok numer 2. W garnku zagotuj osoloną wodę, dodaj makaron i gotuj zgodnie z instrukcją na opakowaniu. Zachowaj jedną szklankę wody, w której się gotował makaron i odcedź. Dobra. Woda się już gotuje, więc dodaję 400 gramów makaronu. Zróbmy test makaronu, czy on już jest ok. Muszę jakiegoś wyłowić delikwenta. O, udało się. Jeszcze pół minutki. Odłożę już jedną szklankę wody z makaronu. Krok trzeci. W miseczce połącz natkę pietruszki z sokiem z cytryny i dopraw solą. Doprawiam solą i mieszanie, żeby się wszystko ze sobą przegryzło. Krok czwarty. Na patelnię z pomidorami wyłóż makaron i podlej zachowaną wodą, w której się gotował. Podgrzewaj około 2 minuty, aż sos równomiernie pokryje makaron. Ok. Wracamy do naszej patelni z sosem cebulowym. Włączam na średni ogień. Dokładam makaron. Wow, dużo go. Wlewam szklankę wody z makaronu i mieszam tak, żeby sos dokładnie pokrył makaron. Chyba jest ok, zamieszane równomiernie. Podsmażamy 2 minutki.
Prawdziwie używana książka kucharska jest brudna, więc tak jest i w tym wypadku. Punkt piąty. Nałóż makaron do misek, do 4 misek, ja nałożę do 2. Posyp natką pietruszki i wędzonym twarogiem. Nałożone. Posypuję wędzonym twarogiem. Trochę jeszcze tej pietruszki z cytryną. I mamy gotowe. Tak się prezentują moje dania. Moje podanie. Myślę, że jest bardzo podobne do tego, jak przygotował to Rozkoszny. Teraz czas na test smaku. Krótkie i szybkie podsumowanie na świeżo tuż po zjedzeniu. Jestem zachwycona tym przepisem. To grało wszystko ze sobą jak najlepsza orkiestra. Danie bardzo proste, bardzo tanie i na pewno zrobię jeszcze niejednokrotnie. To były totalnie moje smaki. To danie było wyraziste, czuć było tą cebulę, ten pomidorowy aromat, ta natka z cytryną, wędzony twaróg. Naprawdę wszystkie składniki były top, dobrane do siebie. Jedyne, co mnie tak zastanawia trochę, to to, że pan Rozkoszny napisał, że niech nasza wyobraźnia nam podyktuje, jakie dodatki chcemy dodać do tego dania, bo moim zdaniem to by było zabójstwo. Dodanie tutaj czegokolwiek popsuje to danie. Więc no, ta dowolność dla mnie jest pod takim znakiem zapytania i tak jeszcze z mrugnięciem oka dla pana Rozkosznego to danie przypomina pierwszy pocałunek. No, ja mam nieco inne skojarzenia z pierwszym pocałunkiem, na pewno nie z cebulą i wędzonym twarogiem, ale kto mu zabroni, no każdy ma swoje wspomnienia. Oceniam danie 8 na 10, dlatego że to było mega proste, no i jadłam jednak w życiu lepsze rzeczy, więc tą dziesiątkę zostawiam na jakieś takie top top. To było serio pyszne, poprawne, nic bym nie zmieniła i na pewno ugotuję jeszcze nie jeden raz. Dzięki za dzisiaj. Napiszcie w komentarzu, czy mielibyście ochotę zjeść taki makaron, a może już go jedliście z jakimiś modyfikacjami. Dzięki za dzisiaj. Cześć!